Siemano.
Witamy ponownie.
Ta, teraz będzie kurde Bloodrayne.
Walka z mechami.
<laughs> Taki trochę kurde się robi cyberpunk.
No.
No ale co poradzisz, jak trzeba załatwić mechy, to załatwimy i mechy. Chore rzeczy, nie wiem w ogóle po co taki etap.
Też nie wiem, to taki kurde...
Hold mouse, activate chain gun, rocket launcher, E i granadę. Nic nie zrozumiałem. <laughs>
Ten etap został wplecony na siłę, tak można powiedzieć.
Cze? A, to jest kurde.
Lepiej w kółko się ruszy.
Najlepiej to ja bym w ogóle chciał się jakoś ruszyć.
Dziki jest ten mech, ale dobra.
Przecież już dostał, no gin. Lamusie. Kto to wymyślił? Czego się nie da przejść w ogóle? Ten Fragles nie chce umrzeć. I oczywiście jeszcze nie mogę sobie zastać.
Nawalasz z kołowrotka?
Ta.
O.
Dobra.
Jeden do przodu zostało ze 4. Nie no.
Pocieszyłeś.
Może nie 4, ale ze 2.
<laughs> Ale mów co chcesz, sceneria fajna.
No, tak.
To im się udało.
Nie, to kościół jest, tak? Czy to...
Nie wiem, walnę ze z rakiety. A to granat. O fuck! <laughs> No ale chociaż wiesz. Tutaj jak lecisz mech.
Teraz masz dwóch chyba.
No czy cię nie
Szkoda, że nie można, wiesz, wyjść i jakoś ten, tak.
Nastać sobie krwi, no nie? Trzech.
O. <laughs>
Pozdro.
No, pozdro.
Najlepiej to z Rocket Launchera. Jakbym chciał rozwalić bramę, wiesz.
No, no. A może tą po lewo? O, rozwalili.
Nie.
Kitraj się ze filerami.
No w ogóle.
Aha. <laughs>
Ta. Kitraj się.
A masz przecież ten celowanie. Może coś ci da.
Nie mogę używać żadnych.
Aha.
Tylko mogę użyć trybu, wiesz.
No to jesteśmy w dupie.
No trochę tak.
O, pięknie.
Wiesz, tak staram się
Dobra, dwóch idzie na ciebie.
wywoływać ich po jednym, no nie?
No, no.
No jeszcze trzeba.
Czyżby jeden zginął? Chyba nie.
Nie, ta.
O, to pięknie.
No już myślałem, że zdech. Fuck, rakieta.
O, dobrze. O, pięknie.
Dobra. Dobra, dobra.
Jeszcze jeden został.
Z tym jednym to już nie będzie problemu, kurde. Moc jak na szachach.
Ale może jeszcze inni przyjdą, wiesz.
Aby nie. Kurde!
O. Nie.
<laughs> Ale już blisko.
Jeszcze nie. No kurde, zdychaj.
Co się tu dzieje w ogóle, ty?
O. Nie, jeszcze nie.
No kiedyś zdechnie na pewno, to jeszcze granaty podsyłam. Dobra.
O, jest. No, jeszcze jeden idzie.
Dobra. No. <laughs> A, to już ostatni.
Gasle. Oficer.
Tak, to już final battle. Pół HP mi zostało, nie jest źle.
I've got a shopping list.
Gdzie ten fajfus za mną jest? Ten idiota ma lepszego mecha.
No. Będzie ciężko.
No już jest ciężko. Tu wszystko leci. Rakiety, granaty.
Dobrze.
No,
Tylko celuj rakiety, wiesz, w niego, a nie na dół. No nie, no rozumiem.
staram się, ale to wiesz, nie jest proste, to sterowanie jest takie porażkowe.
Ciężko, ciężko jest. Ale dobra już. O.
To on mnie zabił, czy ja jego?
Nie. Poddał się.
A, to go przyszpiliłem, kurde, łapserdaka jednego, łobuz.
Dosyć dobrze nam poszedł ten etap.
Tak, tylko że on jeszcze żyje.
Haha.
Także jeszcze nie mów, wiesz.
Myślałem, że się poddał.
No co?
Granatami go obłożę.
No, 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 no. Dobra.
Nie, jeszcze żyje.
Już.
Dobra, już teraz nie żyje. Będzie stempel?
Chyba tak. Mhm.
Tak. Dobra. Mogę wyjść z tego urządzenia?
Weź może spację, coś tam. E. O.
Nie, to granatem rzucę. <laughs> Słyszałeś granat był.
Mhm. O nie.
Jetpacki.
4 aż 5. Jakbyś mógł się wydostać stąd.
Chciałbym.
Chociaż myślę, że on ten. A ona się wydostanie po tym, jak się rozwali ten mech. Ale nie jestem pewien.
No właśnie, ja też nie. Dobra. Dobra, dobra, wyszło.
O! Dobrze.
Jest git.
Uff, udało się. Najgorsze za nami. Albo przed nami.
Albo przed nim.
Zasys.
Nie będę, bo wiesz, szybciej, nie?
Najlepiej, no.
Ups.
Uuu.
Fuck. <laughs> Co ja zeżarłem?
<laughs> Nic, właśnie o to chodzi.
Fuck, wszyscy.
Koleś chyba na górze jest tym rakietnicą.
Ja w ogóle to chciałbym się dostać jakoś na górę, ale nie mam pomysłu. Drzwi nie zamknął to.
Ciekawe kto.
Nie wiem. A, tu są schody. Stary, no jest.
Mogą być tam Niemcy, więc uważaj.
No, dużo nie zdziałam tutaj.
No i z tym HP.
No właśnie o to mi chodzi. Tylko HP się rozchodzi tak.
Chyba że ewentualnie to już jest koniec etapu. Czyżby?
Chyba że. Wiesz, jak już będzie po save'ie, to już nie będę się tak martwił.
Aha. <clears throat>
Nie? Fuck. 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 <laughs>
Dobrze, że nie traci HP, wiesz, jak spada.
No, ale widzieliś ten epicki lot w dół?
<laughs>
Stary, dobra, zaraz już przejdę chyba. Zaraz znowu polecę w dół, bo się spierdzielę. Co na co ona patrzy tam? Widzisz, ta główkę ma trochę tak na...
Mhm.
Nie wiem, dobra. Wali.
Może ktoś tam jest. Ale to tak to by celowało brońmi.
No właśnie.
Dobra.
Dobra.
Git.
Więc jeszcze piętro.
A, zablokowałeś się.
A.
Off.
Spoko.
Teraz uważaj.
O, fuck!
Właśnie. <clears throat> Nie dość, że miśki, to jeszcze Niemcy normalni.
<laughs> Miśki. Mam rage'a, to jest ten plus.
No co ci rage da? Musisz zassać. Tak. O.
Czekaj, bo jak na razie się cała budowla rozsypała. I Rain wysrało gdzieś.
Dobra, jest typek. Uważaj. Jeden jest. Musisz tak szybko tam podejść do niego.
No.
No, przyciągam go, tylko że na slow, no nie?
No wiem. No to wyłącz teraz slow już.
Nie, jak już zassa, jak już będzie pewniak, wiesz, o co chodzi.
Poczekaj. Aha. Dobra. Ale dużo. O, masz.
Ale gdzie, co? Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj.
Musisz...
I can't jump that far.
Oho.
No nie.
Nie możesz jumpnąć?
No nie mogę.
Musisz tam iść właśnie.
No słuchaj, no.
Tylko uważaj na te... O!
Jest safe, jest safe.
Jest, uff. Jest dobrze. Uff.
Dobra. Lecimy z save'em.
No to z głowy.
Eliminate officer, dobra. Wiem, że muszę żreć, zaraz se zjem, no. Tylko znajdę coś, co można zjeść.
What? Mince is alive?
Mysz!
O!
And she's working for that bastard wolf?
Nasza przyjaciółka.
No to ten. Strollowała nas.
No, no, no. That bitch.
Trzeba tą bitch zabić.
I'm gonna tear her apart.
No.
Tak.
Będzie ciężko. Albo i nie.
Dobra, zaraz naładuję HPK.
Uff.
Ale zobacz, ile mam tych!
A to wszyscy oficerowie? Tak?
Tak.
Uff. To fajnie.
No ja tam
<laughs>
od razu w piekiełko wbijam.
Bo normalne schodzenie schodami jest zbyt mainstreamowe, tak?
<laughs> Tak. A nie, to nie oficery, to normalne typy są.
Aha.
A, trzeba wejść teraz na górę. <laughs>
A, no tak, bo tam jest.
Co? No gdzie jesteś?
Tu.
Był.
Był, tak.
Get out off!
Get out of bitch.
Dobra, ty, bo kolejni się porobili. O nie!
O nie.
Jetpackerzy.
No ale to zbroni ich tam.
Where is my puk?
Dobra. Dobra, nie nawalaj.
Spadnie?
Teraz.
O!
Czekaj, chyba się zabili sami.
Chyba się Dobra, i tak muszę iść na górę i tak.
Albo i nie.
W ogóle ja bym coś oszamał, nie wiem jak ty. Tylko nie umiem chodzić po schodach, bo są zbyt kręcone. Wiesz, o co chodzi?
No, no. Czekaj, chyba jeszcze jeden jest. Jak słyszę.
Jest, jest, no. Na pewno jest.
Tam jest. Nie no.
Co on zrobił?
To ja robię.
Aha. No nie możesz normalnie wskoczyć?
No właśnie chcę.
Rain, ty jesteś głupia?
No.
O?
Czekaj, ona musi go przyciągnąć sobie jeszcze.
Tak. Chociaż nie wiem po co.
Ale ona musi, dobra. Dobra, ten już zostanę, jeszcze jeden gdzieś na dole jest.
Mało HP daje.
No mało.
Na samym dole.
Gdzieś tu.
Aha. To nie ten był.
Jeszcze ktoś na górze.
A, no tak, ona.
A.
I thought you were dead.
Jak ja nie mam... Dobra, zrobimy to twoim patentem.
Strong point.
Na slow zasysamy pełne HP, dziękuję.
There is
Chyba że się wkurzę, to ją rozwalę.
A jej nie możesz tam zostać.
Are you here to talk or do something about it?
Przecież.
Dlaczego?
Why are you
No.
No co, że to niby jakiś wampir jest?
Tak.
Talk to the girl and see what
Przecież to jest twoja przyjaciółka, nie?
No.
Chyba że uciekniesz zaraz ten, na górę, może tam ktoś jest. A, bo ona ucieknie. Wyłącz rage.
A potem będę płakał.
No ale to potem. Uciekaj na samą górę. Albo i nie. Fuck.
No ale spoko, już prawie Rage'a sobie złapałem.
Prawie ona cię zabiła.
No, na pewno mnie zabiła. Dobra, stary, ale nie jest źle, już teraz wiemy, co mamy zrobić.
No tak.
Ja ją zabiję. Filmu chociaż już nie trzeba oglądać.
No tak. Wlatuj na sam... A nie. Rage'a sobie natłukł.
Na tu. Dobra. Spokojnie, pięterkami będę schodził i zabiję. Ta.
Albo i nie. <clears throat>
Good decision. You should have made it.
<laughs> Widziałeś, co tamten zrobił?
Uważaj.
Gdzieś on tu był.
Co on zrobił on tam?
No właśnie nic. Myślałem, że coś fajnego zrobił.
A.
Co?
Na górze jeden.
Wiem, widzę. Getaro. Gdzie ty jesteś? Gdzie cię nie ma? Getaro. Ty no, nie powiem, ten boss będzie trudny.
Dobra, pojawiają się te.
Jetpackiery. <laughs> Chciałem zrobić takiego Spidermana, no nie?
Mm.
Fuck. Dobra.
Dobrze jest. No, trzeba na patencie to przejść.
O. <clears throat> No i git.
No jeszcze nie git, bo jeszcze gdzieś tam ich zostało trochę.
A, jeszcze jeden.
Jeszcze gdzieś jest jeden.
Nie, to ta babeczka.
Myślisz?
Ta.
Dobra, mam full HP. Nie, jeszcze jakiś Deutschland jest. Był.
Był właśnie. No i on.
Dobra.
Teraz to możemy walczyć.
Little girl, see what you've done.
Fuck. Gdyby ona nie uciekała.
Spoko, użyłem specjalnego ataku.
Poziomu piątego.
<laughs> Ta. Poziom piąty wymiata.
<laughs> Chociaż czwarty też jest dobry, to jak ona właśnie tymi kopniakami nawala.
Chociaż najbardziej lubię mi... Gdzie ta Lolita?
Spieprzyła na górę.
A, bo już ma mało HP.
A ty masz dobrą broń.
No tylko chciałbym ją dorwać.
O.
Now we play for keeps. Don't make me do this.
A co to?
Nie wiem, nawalaj.
Wow, wow.
Ona ma te same umiejętności co ty.
No wiem właśnie i to mnie wkurza. Jakby mi się udało walnąć piąty poziom.
O, o. To może broń mi?
Nie mam?
Aha. A to co trzymasz?
To już jest puste.
Aha. No dobra, spoko.
Spoko. No właśnie nie jestem pewny jeszcze, czy spoko, na pewno. Na pewno.
Teraz tak.
Jak już <laughs> animacja się pokazała.
Pada dziwko.
It's finished.
Tak.
O.
Mince! Goodbye, Rain!
What the fuck?
Nie wiem.
Co to miało być? Seek. O, target. Dobra, zmieniam tryb wizji.
O.
Dobrze, chodź.
Dobrze idziesz tam?
Tak, nie mam wyjścia.
No, także na tym etapie skończymy.
To kończymy, tak?
Tak.
<laughs> Poczekaj, jak tak mówisz, że to kończymy, to ja nie wiem, czy ty mnie nie oszukujesz. Nie, nie oszukujesz. <laughs> Także do zobaczenia in the next episode. Na razie, ziomy.
Trzymajcie się.